Przed wyłączeniem telefonu przed snem powiedz najpierw te cztery zdania do Boga. Szczególnie te ostatnie pomoże Ci zasnąć w spokoju. Pierwsze. Dziękczynienie. Panie, dziękuję Ci, że przeprowadziłeś mnie przez ten dzień. Dziękuję Ci za to, że trzymałeś mnie za rękę, gdy czułem się zagubiony. Dziękuję Ci, że umożliwiłeś mi stanąć na nogi, kiedy byłem słaby. Dziękuję za dom, który mi dałeś, miejsce chroniące przed wiatrem i deszczem, gdzie mogę odpocząć w spokoju. Dziękuję Ci za to, że dałeś mi rodzinę, jedzenie i miłość. Dziękuję Ci za Twoją łaskę, która nigdy mnie nie opuszcza. Drugie, powierzam, Panie, powierzam Ci jutro te niedokończone zadania, nieustanne zmartwienia i lęki, głęboko zakopane w moim sercu. Składam je wszystkie u Twoich stóp. Obdarz mnie swoim pokojem, aby zastąpił mój niepokój. Weź mnie i moją rodzinę za rękę i poprowadź nas ścieżką światła. Trzecie. Przebaczenie. Panie, wybacz mi wszystkie moje grzechy, te, które pamiętam i te, o których zapomniałem, te popełnione umyślnie i te popełnione nieumyślnie. Oczyść mnie swoją drogocenną krwią, abyśmy mogli stanąć przed Tobą z ufnością i bez strachu. Zmiłuj się również nad moją rodziną i przyjaciółmi. Niech wszyscy odwrócimy się od zła i będziemy postępować zgodnie z prawdą. Czwarte. Spokój i nadzieja. Panie, oddaję Ci wszystko, moja przeszłość, moja teraźniejszość i moja przyszłość. Kiedy kładę się spać, niech anioły dotrzymują mi towarzystwa. Obdarz mnie spokojnym, głębokim i relaksującym snem. Wiem, że jutro rano Twoje miłosierdzie zostanie odnowione. Kiedy otworzę oczy, niech nadal będę przebywać w Twoim pokoju. Jeśli ta modlitwa była dla Ciebie błogosławieństwem, napisz Amen w komentarzach. Niech pokój Boży wypełni dziś wieczorem Twój dom i spoczywa na Twoich dzieciach. Zapisz ten film i czytaj go każdej nocy przed snem. Po siedmiu dniach zobaczysz, jak działa Bóg. Jeśli pragniesz głębiej poznać Boga, zapraszam Cię do naszej internetowej grupy studiującej WhatsApp. Numer znajduje się na ekranie. Razem modlimy się i studiujemy Słowo Boże. W tych burzliwych czasach czuwajmy i czekajmy razem na powrót Pana. Wystarczy, że wyślesz mi wiadomość. Chcę dołączyć, a powitam Cię w tym duchowym domu. Dobranoc.